A to już. <laughs>
Cześć wszystkim, tak jak obiecaliśmy, jest już 14 godzina, dlatego tutaj spotykamy się na... Fajnie by było, gdybyście wpisali w komentarzu, czy nas widać, czy nas słychać, czy jesteście. Za chwilę dostaniecie powiadomienia, że transmitujemy na żywo. Dzisiaj chciałabym przedstawić mój zespół do zadań specjalnych w walce z matmą w czasie koronawirusa, żebyście mogli się też przygotować. O, już pierwsze osoby widzę dołączają. Dajcie znać w komentarzu, czy widać, czy słychać, żebyśmy wiedzieli, że tutaj jesteśmy i że się coś w ogóle dzieje. Ja tutaj też patrzę na Facebooku, czy już mi przyszło też powiadomienie, czy w ogóle gdzieś jesteśmy. Dajcie znać w komentarzu. O, już pierwsze serduszka lecą. Napiszcie w komentarzu, czy jest wszystko w porządku. Magda, coś się odezwijcie. Grzegorz, czy was też dobrze słychać?
Jestem, jestem.
Siemaneczko.
Dobra, powiedzcie, czy było wszystkich słychać. Już mamy 10 oczek. O, już ktoś tutaj reaguje. Dobra, ja widzę, że jesteśmy. Aha, ale jeszcze tylko głos wyciszę, nie? Okej. To teraz mam do wszystkich, którzy nas oglądają, taką prośbę, abyśmy wzięli telefony do rąk
Ja już udostępniam.
i transmisję odpowiednimi hashtagami też. O, Ola pisze, że widać i słychać. Dziękujemy Ci, Olo, za komentarz. Iwona pisze, że tak. Czyli jest super, jesteśmy. Dobrze. O, okej. Ja też słyszę siebie tam gdzieś w telefonie. Ja wyciszyłam, nie wiem kto to. To tak, zaczniemy od przedstawienia tutaj mojej ekipy do zadań specjalnych, tak jak już mówiłam. Oczywiście kobiety mają pierwszeństwo, więc zaczniemy od Magdy. Ale żebyście widzieli, zobaczcie, ja nie jestem w stanie tego zapamiętać, także ja trochę będę musiała przeczytać z telefonu, ponieważ to są tak wartościowe osoby, że zajmują się tyloma rzeczami, że ja nie jestem w stanie tego zapamiętać. <laughs> Tak, Magda, jeszcze koronę popraw.
A jeszcze koronę poprawimy i lecimy.
<laughs> Tak. Magda jest mieszkanką Wrocławia, ale sercem jest związana ze Szczecinem, ponieważ tam się urodziłaś, tak? Dobrze? Dobrze mówię? Poprawiam.
No nie, mieszkałam tam z rodzicami bardzo długo, tam mam rodzinę.
Aha, bardzo. Jest absolwentką Politechniki Wrocławskiej, inżynierii materiałowej, właściciel MacBelf, przez swoich uczniów nazywana Coach Madzia. Prywatnie właścicielka trzech królików Janiny, Lucyny i Tymka. Wszystkie adoptowane, bardzo często są bohaterami zadań z matematyki, które sama wymyśla. Także pewnie jak będzie Magda prowadziła swoją część dla podstawówki, też nieraz zobaczycie jej króliki.
Wszystko, chyba wszystko powiedziałam. To teraz czas na Grzegorza. Tam widzę, śledzi dokładnie naszą transmisję.
O.
Grzegorz, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, jest też prawnikiem, że nauczycielem to już wiemy. Z charakteru społecznik, wulkan energii i pasji. Świetnie łączy utrzymanie dyscypliny ze świetną zabawą. Na pewno będzie kiedyś zaprosić na lekcję, bo jestem dyscyplinę w zabawie. Odkrywanie z uczniami świata na nowo, nauka, muzykowanie, teatr oraz taniec sprawiają mu dużo satysfakcji i radości, czyli człowiek orkiestra. Jego zdaniem nic nie przynosi lepszych efektów edukacyjnych jak uśmiech po dwóch stronach biurka. To też jest takie moje bardzo duże motto. I mój uśmiech jest taką wizytówką. Pasją konkretnie. Nigdy nie szkoda mu czasu i energii, aby uczyć się drugiej osoby. W nauczaniu odkrywanie talentów każdym z dzieci, inspirowanie ich do kreatywnego myślenia i obserwowanie, jak się rozwijają i zmieniają. To są nasi, właściwie to jest mój dream team. Razem ze mną, ale mnie już znacie, Ania od matmy, pasjonatka, matematyki od poprzez to, że tata uczył mnie matematyki zawsze do przodu, a mama polskiego, to gdzieś ta matematyka zawsze tam ziarenko rosło, rosło i tak się rozrosło, że teraz tutaj jesteście razem ze mną.
<laughs>
Chcę powiedzieć,
Nie, nie.
tutaj Ania pisze, że hej. Powiedzcie, aha, ja teraz też chciałabym, abyście zadawali też nam pytania.
Pozdrawiam panią Aleksandrę.
Tak. <laughs> Aleksandra, tak. Aleksandrę pozdrawialiśmy na początku, że nam dała w ogóle znać, czy nas widać i słychać.
A i pani Monika.
I pani Monika, a bo ja nie widzę, to ja tutaj nie dostałam powiadomienia, że jest pani Monika, to pewnie z twoich
Miło.
Jest też pani Beata.
znajomych.
Pozdrawiamy.
I teraz pani Beata, witajmy, tak, super. Mam nadzieję, że zdążyliście na początek. Najwyżej sobie obejrzycie troszeczkę później resztę. <clears throat> Co ja mogę dodać? Czyli tak, chciałabym teraz jeszcze, żeby w ogóle to wszystko tutaj wyglądało na fanpage'u, żebyście wiedzieli, o której i kiedy przybywać do nas. Ela pisze, że troszeczkę, że trochę nam ucina. Może to też internet, ale mnie ucina, czy no pewnie ja gadam, może mnie ucina.
Jeszcze więcej uśmiechu.
To teraz tak, dowiedzieliśmy się, że ministerstwo będzie o 9 godzinie umieszczało zadania do przygotowania się dla ósmoklasisty, dlatego my chcielibyśmy od 10 zaczynać nasze przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty. I tutaj wymiennie ja z Grzegorzem będziemy to prowadzić. Może czasami z Magdą też, zależy jak godzinowo damy radę, ale zawsze o 10 będzie tutaj coś się działo, także będziecie wbijać ósmoklasiści najbardziej. Później o 16 do 17, tak planujemy, żeby to było 40 minut do godziny czasu, żebyście sobie też wiedzieli, ile zarezerwować. Żeby tutaj była podstawówka, tematy podstawówki, to będzie najczęściej się widywać z Magdą. Tutaj Magda, pomachaj. <laughs>
Tworzę notatkę.
Tak, nie wiem, z której to, bo ja nie wiem, z której strony wy widzicie. Ja
Ania.
zawsze przygotowanie do matury. Czy to mnie wywaliło na chwilę?
Tak?
Bo mi tak zniknęliście na sekundkę. Dobra. Tak, Elżbieta pisze, że mój głos trochę przycina, także będę mówić wolniej, żeby jak przytnie, to żeby nic nie przycięło.
O, teraz to już całkowicie.
O, teraz. <laughs>
Bo do 20 będzie zawsze
Ani i
<laughs>
przycięło?
Cię przycięło.
tak, przycięło.
Przycięło?
<laughs>
Musimy wrócić do momentu tej matematyki ze mną, czyli o 10:00 egzamin ósmoklasisty, potem ze mną spotykamy się
16?
o 16:00, dobra.
<laughs>
I potem o 20:00, kochani maturzyści, bo wy nie śpicie tak długo, tak krótko, także o dobranoc, zapraszamy na matmę.
Tak. Walczymy z podstawą.
16.
<laughs>
Tak, przycinać mam.
<laughs> Oj, mamy jakieś problemy. Aniu?
<laughs>
Się piłam, halo, halo, piła, bo Wrocław z Warszawą daje radę. O, Ania, Ania.
No, piły niestety nie ma, ale <chuckles> o, jest.
O, jestem, że się ładuje.
Ania.
Dobra, czyli tak, czyli o 20 zawsze będzie przygotowanie do matury, to będzie najczęściej ze mną albo z Grzegorzem. O 16 będzie z Magdą podstawówka. Oczywiście czasami będzie tak, że będziemy się wymieniać, bo nie wiadomo, jak każdy da radę czasowo. A o 10 najczęściej będziecie widzieć się z Grzegorzem. Tutaj ktoś mi na TikToku napisał, że o, pan Grzegorz uczy w mojej szkole, fajnie, że będzie prowadzić.
O!
Tak, Grzegorz, już stajesz się hitem internetów tam, <laughs> także uważaj.
<chuckles> <laughs>
Chciałabym, abyście tutaj, witam też Paulinę Matusza, chciałabym, abyście też, jeżeli będziecie udostępniać, oznaczali hashtagami, takimi jak tutaj mam na kartce, zaraz Wam przeczytam, wrzenie matematyczne, koronomatma i pozytywna matma. Ta koronomatma jest dlatego, że żeby, może tak właśnie właściwie trochę wyjaśnię, tu o, Iwona pisze, że jest ok, dobra. Koronomatma jest dlatego, że będziemy też na naszych filmikach przypominać, że trzeba myć ręce, żeby nie wychodzić. Także będziemy też dodatkowo starali się przypominać, że koronawirus cały czas jest. My chcemy Wam pomóc się przygotować do egzaminów, ale musimy pamiętać, żeby zachowywać wszystkie środki ostrożności, nie wychodzić, najlepiej siedzieć w domu. Tak, tutaj ktoś pisze, tak, Beata pisze, że Grzesio jest the best i też uczy. <laughs> Widzisz, jest super.
<laughs>
Dajcie nam znać w komentarzach. Bardzo będę, tutaj widzę, że Zuzanna, dzień dobry pisze. Bardzo będę wdzięczna za falę serduszek, jeśli oczywiście Wam się podoba to, co robimy, żebyście za każdym razem tutaj też dawali serduszka, dawali komentarze. Tutaj widzę, już zaczęły lecieć serduszka. <laughs> Od Grzesia. Jest z nami 38. Napiszcie w komentarzach. O, Julia tutaj też pisze, tak? Dzień dobry, panie Grzegorzu. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś pytania do nas.
O, dzień dobry. <chuckles>
A teraz bym chciała oddać trochę głos Madzi najpierw, bo kobiety mają pierwszeństwo, żeby powiedziała dokładnie, jakie będą też tematy i jeśli macie jakieś inne tematy do dodania, no to żebyście wszystko wysyłali, ale to już wszystko Magda. O, Julia tutaj też dzień dobry, widzę, że to chyba Grzesiu od ciebie, co?
<chuckles> Tak.
To teraz oddaję głos Magdzie.
Znaczy wiesz co, Aniu, a przerzuć jeszcze screen ekranu na mój, to co mamy?
A właśnie, widzisz, zapomniałam, okej.
O, a Ania zapomniała, także tak żebyście wiedzieli jeszcze raz, co i jak, wszystkie hasztagi wypisane, żebyście pamiętali o nas, dlaczego, po co i na co, no i oczywiście kiedy się spotykamy i kim jesteśmy. Co o mnie to już chyba wiecie. Wrocław, inżynieria materiałowa ukończona, Politechnika Wrocławska, fajna uczelnia, polecam. Prywatnie mam 3 króliki, tak jak było to już powiedziane, może niedługo 4. Pomyślimy, tylko nie mówcie nic mojej mamie, haha. <laughs> Co zaczynamy Myślę, że dzisiaj padła propozycja od jednej z osób, by przerobić ułamki dziesiętne.
<laughs>
Zmienimy trochę plan, więc Grzegorz prosił o ułamki dziesiętne, więc zrobimy ułamki dziesiętne. Potem sobie przejdziemy, myślę, że do równań, wyrażeń algebraicznych i zadań tekstowych, a potem polecimy sobie całą planimetrią, czyli geometrią, figurami płaskimi, obwodami, polami wszystkich figur płaskich. Tylko po to i wyłącznie, że potem te równania, one tam wchodzą w część, że nie znając równań nie rozwiążemy pól i figur płaskich, więc zaczniemy od podstawy po to, żeby sobie tam to rozszerzać. Także dobiorę tak zadania, żeby jak i uczniowie czwartej klasy, tak i uczniowie piątej, szóstej i siódmej na tym skorzystali podczas tej jednej godziny. Ci z siódmej sobie przypominają, dla tych z czwartej będzie coś nowego. Piąta i szósta myślę, że też będzie to wytłumaczone na takim poziomie, na jakim wy jesteście. Także myślę, że damy radę razem przez tą godzinę, nawet może to ciut mniej lub więcej. Zobaczymy, jak nam się będzie tutaj pracowało, także do roboty.
To teraz Grzegorzowi oddaję głos. Mikrofon nie dam niestety rady.
To dzień dobry.
<laughs>
To dzień dobry. Też sądzę, że nasza klasa jest the best i było, będzie i jest. Oczywiście, kochani, witam Was serdecznie. Będę przygotowywał Was do egzaminu ósmoklasisty, razem z Anią do egzaminu ósmoklasisty i do matury podstawowej. Moi kochani z piątej klasy, Madzia się Wami zajmie. Może będzie lepsza niż ja. <laughs> I może więcej zrozumiecie. <laughs> Ale tak to Was witam serdecznie. Będziemy przerabiali bardzo dużo zadań, dużo zagadnień. Zdobędziemy zwycięstwo w maturze i w egzaminie ósmoklasisty. Bądźcie z nami.
I teraz powinniśmy wstać i powiedzieć do boju, damy radę.
Tak, damy radę.
Jeśli macie do nas jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Z tego, co ja tutaj widzę, to mamy tak z 5-6 sekund opóźnienia, więc my po chwili dopiero będziemy w stanie odpowiedzieć Wam na pytanie. Będziemy chwilkę jeszcze czekać. Mam nadzieję, że wiecie, co macie robić, jakie hasztagi oznaczać, jeśli udostępniacie dalej. I oczywiście udostępniać to innym, oznaczać też tutaj pod live'em w komentarzach swoich znajomych, którzy będą potrzebować też się przygotować do matury, egzaminu ósmoklasisty, czy też na bieżąco z matmy. Tak, tak jak Grzegorz tutaj robił, ja też robię serduszko. Zróbmy taką falę, co? Serduszek. Wy klikajcie na serduszka, a my zrobimy serduszka dłońmi. Co? Razem z nami.
A to
Robimy serduszka dłońmi, a wy klikajcie w serduszka. O, ja nie wiem, czy mi wychodzi, chyba widać, chyba jest ok. Nie wiem. <laughs> Ale także wy róbcie serduszka, a my dłońmi. Tak, właśnie, serduszka.
Hubert pisze, że na to liczy. O właśnie, mamy też wielkie wirtualne serce, matma.
<laughs> To jeszcze, żeby korona była na tej matmie.
O właśnie, jeszcze żeby była korona na tej matmie, bo matma jest królową nauk, więc też można tą koronę z tym porównać, pomimo tego, że będziemy też edukować, jak cały czas się obsługiwać z tym koronawirusem. Bo widziałam na TikToku, to są różne memy. Wyżej tam, znaczy właściwie niżej w opisie macie miejsca, gdzie można też nas znaleźć, także zostawiajcie tam też swoje lajki, żeby Magda i Grzegorz też mogli urosnąć do takich rozmiarów jak ja. Oczywiście nie mówię o gabarytach, tylko <laughs>
<laughs> Ja już rosnę zupą. <laughs>
Właśnie. I chyba i zawsze dobrze by było też, gdybyście byli tam chwilkę wcześniej na fanpage'u, bo będziemy zaczynać z grubej rury, więc nie będziemy robić tego wstępu, tylko od razu będziemy cisnąć z zagadnieniem. Przynajmniej taka była koncepcja, ale zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie w praniu. Jeśli macie jakieś zadania z matury, to do mnie lub do Grzegorza, z podstawówki to też do Grzegorza albo do Magdy, bo Grzegorz jeszcze ósmą klasę. Ósma klasa, tak. Iwona się pyta, czy jutro ósme klasy od czego zaczniemy? To Grzegorz, twoja broszka. Proszę odpowiedzieć na pytanie.
Myślę, że od zbiorów liczb, od liczb może uda nam się, wszystkie działania na liczbach, może uda nam się zahaczyć o potęgi i pierwiastki. Ja myślę, że to będzie kolejne zagadnienie. Jutro po prostu o liczbach całkowitych, naturalnych, rzeczywistych, o zbiorach liczbowych i tak dalej.
Mhm. No i oczywiście zrobicie kilka zadań tam od ministerstwa, tak?
Oczywiście, oczywiście tak. To, co zobaczymy jutro, co będzie na platformie z ministerstwa, to będę starał się Wam wytłumaczyć jak najlepiej, jak najłatwiej, żebyście się bawili razem ze mną.
Mhm. Tutaj, aha, oznaczacie, tak? Bo ja tutaj na tym nie widzę, czy to jest oznaczenie, czy co to jest. Oznaczacie, tak? Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania? Iwona pisze, że okej, super. Zuza pisze, że nam zacina, więc chyba już nam mówią powoli kończcie, <laughs> bo wam net ucieknie.
<laughs>
To co, kochani, jutro widzimy się na początku o godzinie 10. Ja też na początku będę, później mnie nie będzie, tylko będzie z wami Grzegorz. I tak jak Grzegorz mówił od liczb, o właśnie, Magda tutaj asystent, normalnie jak copywriterka, <laughs> powinna zostać tym, jak on się nazywa? Graphic recorder.
Myślę, że już wystarczy tego. <laughs>
Hubert pisze, że u niego nie zaczyna.
Firma wystarczy.
<laughs> Bo Magda, nie powiedziałaś w ogóle, z jakich ty przedmiotów ogólnie korepetycji udzielasz.
Znaczy, no ja udzielam z matematyki, chemii, fizyki i uwaga, angielskiego, także bo ja się filologię angielską, więc mam też taką małą szkółkę, także działamy.
Mhm, super. A tutaj Grzegorz to matma, nie? Bo tam nie uczysz...
No nie.
Nie
<laughs> Uczę jeszcze fizyki, informatyki, no i indywidualnie chemii. <laughs>
Mhm. Czyli to taki naprawdę dream team. Tutaj ktoś pisze, u mnie zacina, Natalia pisze, że zacina. To ja, kochani, chciałabym wam serdecznie podziękować za to, że tutaj z nami byliście, za obecność. Mojemu zespołowi też za to, że w ogóle wyciągnęli do mnie tą pomocną dłoń, że chcieli dołączyć, ponieważ w dzisiejszych czasach to jest bardzo fajne, że ktoś chce też tak społecznie pomagać. Tutaj jeszcze Hubert pisze, a piąta klasa jutro która? O 16 piąta klasa będzie o 16, Hubert. O, tu już Grzegorz zdążył odpowiedzieć w komentarzu. Tutaj ja nie wiem, jak ty to ogarniasz, ja się ledwo skupiam, co mam mówić.
Dwa komputery, iPad, dwa telefony. <laughs>
Aha, okej.
A przypominam, żeby mieć telefony.
Tak, i udostępniać transmisję. Dajcie nam jeszcze serduszka. Jest z nami prawie ponad 40 osób. Dajcie nam jeszcze serduszka. Oznaczajcie osoby, którym też się przyda takie przygotowanie, czy do matury, czy do egzaminu ósmoklasisty, czy też na bieżąco. To jeszcze na koniec, ja bym bardzo też wszystkim chciała podziękować. Magda, tobie też bardzo za to, że dołączyłaś. Grzegorz, super, super, że nie jesteśmy samym takim kobiecym teamem, że kobiety nie zdominowały całkowicie edukacji, więc jesteś naszym rodzynkiem. A teraz na pożegnanie my robimy...
Zaśpiewamy piosenkę. <laughs>
Tak. <laughs> Na pożegnanie, tutaj piszę, że a szósta o której? Szóste klasy to będzie w podstawówce, czyli zawsze o 16 godzinie. Najpierw będą stworzone dokładnie wydarzenia i w tym wydarzeniu będzie opisane, jaki jest dzisiaj temat i która klasa, dobra? To na zakończenie, żeby już nie przedłużać. Aha, dobra, jeszcze Łucja pisze, maturzyści zawsze o 20.
Tak.
Dobra. To może poczekajmy jeszcze na pytania sekundę, zanim zakończymy, bo później będziemy siedzieć przed telefonami i <laughs> tylko odpisywać na pytania.
I jak już będziemy kończyć, to chciałabym, żebyśmy zrobili razem wspólnie akcję, że my robimy serduszka, a wy puszczacie falę serc nam tak jakby w docenieniu, że my tutaj jesteśmy, tak? No, trzeba swoje ego też trochę podbudować. <laughs> To jeszcze nie czeka, jeszcze sekundę, że ja dam, już serduszka widzę, że lecą. Dobra, Łucja pisze, że dziękuję z całego serduszka. To co, to kończymy. My robimy serduszka, a wy falę serc. Korona matma, tak, Hubert. To co, to do zobaczenia i do jutra o 10:00. Pa, pa, pa.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, hej.
<laughs>